Dlaczego i tak zawsze jesteś egoistą, nawet jeśli wydaje ci się, że jesteś altruistą? Cytat. Nie ma czegoś takiego jak czyste poświęcenie. Nawet Jezus miał w tym swój cel. Bartłomiej Florek. Ludzie uwielbiają opowiadać, jak to żyją dla innych, jak poświęcają swoje szczęście, czas, zdrowie, nerwy dla dobra bliskich. Ale przyjrzyj się temu bliżej i zobacz, że pod tym płaszczykiem niemal zawsze czai się egoizm, tylko w bardziej wyrafinowanej formie. Robisz coś dla innych, bo chcesz czuć się potrzebny. Gdybyś nagle przestał być potrzebny, poczułbyś pustkę, więc karmisz swoje ego rolą wybawcy. Poświęcasz się dla dobra rodziny, ale w głębi liczysz na wdzięczność, docenienie, status tego, który dźwiga wszystko na barkach. I gdy go nie dostajesz, czujesz gniew, żal, frustrację. To nie jest altruizm, to handel emocjonalny. Ja daję, żebyście mnie kochali. Pomagasz, by mieć moralną przewagę, bo jeśli ja się poświęcam, a ty nie, to znaczy, że jestem lepszym człowiekiem. To władza nad drugą osobą, która pozwala ci ją oceniać, a nawet nią manipulować. Psychologia społeczna od lat pokazuje, że czysty altruizm praktycznie nie istnieje. Większość prospołecznych zachowań jest motywowana przez korzyści własne, poprawę nastroju, redukcję poczucia winy, zbudowanie pozytywnego wizerunku, wzmocnienia relacji. Pomagasz, bo tym karmisz swoje ego, nawet jeśli to ego mówi, że chodzi o innych. I nie ma w tym nic złego, o ile masz odwagę się do tego przyznać, bo największe gówno to nie egoizm, największe gówno to udawany altruizm, którym oblepiasz swoje poczucie wyższości. Altruizm to tylko maska, którą ego zakłada, żeby wyglądać na świętego. Pomagasz, poświęcasz się, ratujesz innych? Świetnie, ale nie pierdol, że to dla nich, robisz to dla siebie, bo chcesz czuć się potrzebny, chcesz czuć się lepszy od tych, którym pomagasz, chcesz zdobyć wdzięczność, status, poczucie sensu. Nie ma nic złego w tym, że robisz coś dla siebie, złe jest tylko kłamstwo, że robisz to bezinteresownie. Cytat. Altruizm to wyrafinowana forma egoizmu. Różnica jest tylko taka, że prawdziwy egoista ma odwagę się do tego przyznać. Bartłomiej Florek.